Ok.
Nie wyzywajcie, że jestem bambiczkiem. Po prostu nie mam fałdolców. Depression mocno, nie powiem. Walka. Noblesse. Turururundun. Chciałbym poznać osobę, która tepuje na linię, kurwa. Przy, przy pierwszym razem, wiesz, to zaczyna się gierka i ktoś tepuje na linię.
W sensie to zależy od matchupu, ci powiem, bo ten, przez te cztery minuty i tak nic nie, nie raczej nie będziesz do bazy.
Kurwa, mi, mi, mi. Założymy się? O kurwa, siema Mundo. No cześć Mundo.
Z Mundo możesz się nakurwiać.
<laughs> No stary, jak ja wpierdol dostanę pewnie od niego.
Wtedy może
No bo on ma ten tasak jebany, wiesz co? Ale nie trafił. O ty szmato. Turururun, dun, durun, dun, durun. No jak on nie dostał tym? Aha. Ja pierdolę, ja jeszcze gram tą grę, człowieku.
Resident Sleeper do Erki.
Mhm.
Kurwa, większość naszego teamu ma Resident Sleeper do Erki.
Do do da dun, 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 dun. Boom. Boom. Bu, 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 bum, bum, bu, bum, bum, bu, bum, bu, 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 bum, bu, bu, bum, bum, bu, bum. Kurwa. Kurwa. No nie pierdol.
<laughs>
Widzisz, co się dzieje na topie, człowieku?
Ja widzę, co się dzieje na midzie.
Jebać mida, człowieku. Top jest dużo śmieszniejszy według mnie aktualnie. Ale bym mu tak, kurwa, rozjebałbym go, gdybym setem grał. No to jest kurwa niemożliwe, że on mnie trafił, no. Ja to kurwa gra jebana. Wiesz jak tańczyć Ohio Dance? Ohio.
Och jo. Ptaszek D.
Boom.
Ochio. Ochio. Taniec Ochio.
Dance.
Boom. A co się dzieje na topie, człowieku? Jak myślisz, kto wygra? Ja czy Mundo?
Za chwilę się zobaczy.
Boom!
A, chciałem gankować.
E, co chciałeś robić?
Gankować.
Gankować? Nie, no ten Mundo odjebał. W sensie on mnie... Ty... Ja mam... On do Erki, wiesz co?
On miał laga.
O, doktor Mundo... A, ta, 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 kurwa, laga. Ja go spowolniłem z mojego E. Nie miał laga, <laughs> kurwa. The Baus, ro... nowy The Baus się rodzi, człowieku.
Ten debil się chciał zwykłym Kaynem ze mną napierdalać.
Nie, kurwa, dobra, nie, dobra. Masz, co ty sobie myślisz tym Mundo? O, pa, pajek biednie, pajek biednie, kurwa, pierwszy raz widzę takiego Mundo agresywnego ogólnie.
<laughs> Po szóstce to on może być agresywny.
No tak. Muszę go obić i nie zostać obitym. O nie, on jest w tych krzakach, fuck off. O nie, Mundo. Mundo, what are you doing, pa? Papa? Kurwa, many nie mam, ty, dobra. Muszę wziąć kanon. Pyk, piąty level. No chyba do szóstki nie cofam. O, Kejnior będzie chciał mnie gankować, patrz. Haha. Ochio dance. Ochio. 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 Nie wiem, gdzie jest Kejnior ogólnie.
Tylko właśnie dlatego smoka chcę.
Był na topie. Tylko tyle wiem, nie? Ogólnie.
No to też widziałem.
Boom. Ciekawe, ile by Mundo musiał saków stary nie trafić, aby kurwa uma- umrzeć. Ochio. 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 Amerykę i o cichy co? On jeszcze nie ma.
A on gra w ogóle Ignite'a na Mundo. To jest najciekawsze. No mam szósty level, to ja lecę po itemik. Robisz tako, budki i tepasz.
Fajn.
Mam pomysł, ty, mam pomysł.
Kurwa wszyscy.
To może się nie udać, ale spróbujmy. Coś, co się tam dzieje, stary?
No zadyma kurwa trójka tu.
Czemu tu jest, czemu tu ich botlane jest?
A bo ja wiem.
Uuu, nie ci łeb. Dobra, nie wiem gdzie Mundo. Może być S S, więc tak tylko ostrzegę. Nie mam skina Lumber, Lumberjack Sion niestety. Nie mogę być w stu procentach debausem. O, przyszedł. <laughs> Co ty robisz?
To ja robię?
Zabijasz Kayna?
No.
Mm.
On się kurwa chce ze mną bić.
No, chcę chyba tylko formę nabić na tobie, wiesz?
Ej, czemu, czemu on F F pisze? A dobra, myślałem, że oni F F. Myślałem, że my F F kurwa. Debil. Jak oni dadzą F F-a, to to się nawet na YouTube nie da.
Mhm.
Chociaż w sumie dominacja taka. Idę tam chyba. Czy nie?
Nie, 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 wiesz, nie warto. On teraz będzie bardzo defensywnie grać z tego co widzę. O ty kurwa z flashem. Nie, dobra, masz bana. O. No nie, no on gra z Ignite'em na Mundo, to jest pojebane. Jaki debil! Ja pierdolę, najgłupszy gracz Mundo.
Najmądrzejszy.
<laughs>
Najgłupszy. No to nieźle.
Chuj. Chuj stary. Nie no, jaki debil, ale odjebał teraz.
Made in Ohio.
Made in Ohio.
Ohio Dance. Go, go, go.
Tak kurwa na odcinku. <laughs>
Nie ta strona.
O nie.
Przepraszam, pomyliły mi się strony, pomyliły mi się strony, Maciej. To, do, to zobaczyć. Dam wam linka dopiero na milion subskrypcji. T F T F.
I nigdy.
Czyli nigdy, no. A. Go, go, go. Nie no, pojeb na tym Mundo, kurwa. Ignite'em gra, debil.
Ten Kayn też jest kurwa pojebany.
Dobra, ja czekam. Mundo!
Waiting for gang, waiting for gang.
Mam czekać na siebie? Nie, no co ty pierdolisz, pa. A ile ja mu pa jak go klepię, pa. Uwielbiam to, że on mi daje, stary, moje całe Q naładować na sobie. <laughs> Ja mu taką bombę walę, człowieku, potem. Jeszcze sobie przy okazji farmię pięknie. Nie no, ale jak to odjebał ten Mundo, że dał mi się. Bum. Chodźcie, kl- A, no chyba, że tak. Kayna jest na topie, możesz robić smoka na luzie.
Ja i tak już go robiłem. Ale jakby był, to ja mam przewagę. A nie, jednak nie ma.
Ale się, ale się prosi. Ty, chodź tu. Na ten Mundo.
Nie ma tam. Idę Kaynowi dżunglę szczyścić.
Bomba. Ale ten Mundo jest annoying, człowieku, ci powiem szczerze. Ten Kayna też. Ten Kayna, ten Kayna też, ten Kayna też.
Kayn babysituje tamtego topa.
No, a ja się nie daję. Lecę pierwszy item kupić. Och Jezu, on nawet mojego warda bije. Ja pierdolę. Nie róbcie tego, nie róbcie tego.
Po co? Tak wygrywamy. Dajmy coś Kaynowi.
<laughs> Zjeby.
Ochio.
Ach ja.
Ochio. O.
Dino chuju.
No. No. Tu, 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 ochio. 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 Ochio, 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 świat poznaje. Ochio! Dobra, czas na... O, Mundo jest nam idzie.
O kurwa. Aha.
Go, ochio, go, go, ochio. Tu, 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 ochio. Tu, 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 ochio.
A, G G.
O, nie no to też się nie nadaje na film, kurwa.
A.